Skandaliczna historia o tym, jak starsza kobieta zyskała nowych synów w osobach trzech nieznajomych mężczyzn, po tym jak jej synowa próbowała pozbawić ją mieszkania. Ta życiowa dramatyczna opowieść zmieni twoje spojrzenie na dobro, zło i prawdziwą rodzinę. Koniecznie obejrzyj do końca. Subskrybuj nasz kanał, zostaw lajka i podziel się tą historią z bliskimi. Takie filmy naprawdę inspirują. Starsza kobieta długo nie mogła otworzyć drzwi swojego mieszkania. Przekręcała klucz w jedną i drugą stronę, ale nic nie działało, aż w końcu zorientowała się, że drzwi są otwarte. Jelena Iliniczna przestraszyła się. Czyżby zapomniała je zamknąć? Już zaczęła podejrzewać u siebie starczą demencję. Ale kiedy weszła do środka, zrobiło się jeszcze straszniej. Starsza kobieta poruszała się powoli, podpierając się o ścianę, miękkie kapcie niemal nie wydawały dźwięku. I wtedy usłyszała męski głos w kuchni. Weszła tam i zobaczyła przy stole obcych ludzi. Jelena Iliniczna nie wypuściła z rąk siatki, chciała zniknąć i natychmiast zadzwonić na policję, ale została już zauważona. W jej stronę patrzyły trzy pary oczu. Niespodziewanymi gośćmi byli trzej brodaci mężczyźni pochodzenia kaukaskiego. Kobieta zaczęła żegnać się z życiem. Nie miała przecież nic wartościowego w mieszkaniu, co oni najwyraźniej już zdążyli zauważyć, skoro nie uciekli, tylko czekali na właścicielkę. Takie myśli przeleciały przez głowę Jeleny Ilinicznej. Przez krótką chwilę patrzyli na siebie wzajemnie, po czym jeden z mężczyzn podskoczył, chwycił krzesło i przysunął je kobiecie. Siadaj, mamo, poznajmy się. Napijesz się herbaty, powiedział. Jelena Iliniczna postanowiła robić wszystko, co jej każą, i pospiesznie, w milczeniu usiadła. W głowie liczyła, czy starczy im resztki jej emerytury z portfela, czy będą żądać czegoś więcej. Ale ci mężczyźni byli zadbani, porządnie ubrani, jej grosze to dla nich jak na ząb. A więc nic dobrego ją nie czeka. Patrzyła na nich z rezygnacją, lecz goście niczego nie żądali. Częstowali ją cukierkami i pytali o zdrowie, bo zauważyli laskę w jej ręku i że była blada. A Jelena Iliniczna tylko myślała, co to za przestępcy tacy grzeczni. I czekała na haczyk. Ale haczyk był gdzie indziej. Popełniła błąd w ocenie sytuacji. To jej synowa postanowiła urządzić jej wesołe życie. Sprzedała swoją część mieszkania Czeczenom w ramach tańca zemsty na teściowej. Nawet dała im klucze i powiedziała, że mogą się wprowadzać od razu. Czas szybko przeleciał. Jelena Iliniczna jeszcze nie doszła do siebie po śmierci syna. Minęło zaledwie pół roku, gdy spadkobiercy weszli w swoje prawa. Syn nie zostawił testamentu, więc jego udział w mieszkaniu został podzielony porówno między matkę i żonę. Synowa zatem zyskała prawo własności do jednej ósmej mieszkania. Zaraz po pogrzebie Nadieżda zaproponowała sprzedaż mieszkania i podział pieniędzy.
Jelena Iliniczna się nie zgodziła. Wtedy synowa zaczęła domagać się, by teściowa wykupiła jej część, pieniądze są potrzebne. Ale starsza kobieta nie miała takich środków i nie mogła znieść myśli, że ma płacić za swoje mieszkanie jakiejś flądrze, której nie znosiła jeszcze za życia syna. Nadieżda przypominała drapieżnika, oczy miała przebiegłe, ciągle kombinowała, co by tu jeszcze zagarnąć. A dać coś komuś od tak. Prędzej gardło by przegryzła. Matka od razu mówiła synowi, zabieraj swoją żonę i mieszkajcie osobno. Wystarczyło jej parę miesięcy przed ślubem, by poznać wybrankę syna. Chleba nie kupi, żyje jak na wakacjach. Trzeba mieć sumienie. No dobrze, gdyby chodziło tylko o jedzenie, matka jeszcze by to jakoś przełknęła. Syna karmiła, nie żałowała. Ale ta Nadieżda była odrażająca z charakteru. Niechlujna, kłótliwa, w domu bałagan, a zachowuje się jak królowa. Słowa jej się nie da powiedzieć. Od razu awantura. Jelena Iliniczna nie chciała takiego sąsiedztwa. Syn był dorosły, niech mieszka osobno, wszystkim wyjdzie to na zdrowie. Poprosiła ich, by się wyprowadzili. I tak małżeństwo przeniosło się do rodziców Nadieżdy. Syn nie narzekał, regularnie przynosił pieniądze do wspólnego budżetu. Żona i teściowa go obsługiwały, a na Jelenę Iliniczna narzekały, że za mało pomaga, czyli nie przepisała na nich mieszkania. To bolało. Przecież zawsze starała się, kupowała prezenty, czasem dawała synowi pieniądze. Ale dla Hiejna to było zawsze za mało. Ale to już przeszłość. Dziś matka by nawet zniosła kaprysy synowej, byle tylko syn żył. Ale jego już nie było. Zginął w wypadku, jadąc do pracy. I raczej nie przypuszczał, że jego żona będzie żądać od jego matki pieniędzy za swoją część mieszkania. Jelena Iliniczna również nie spodziewała się, że synowa okaże się aż tak zdeterminowana. Wczepiła się zębami w swoją część i gnębiła teściową. Sprzedawaj albo wykupuj, nie ma co się ociągać. Potem się uspokoiła i starsza kobieta myślała, że dała sobie spokój. Ale okazało się, że miała inny plan. Skoro nie dostała pieniędzy od teściowej, Nadieżda postanowiła sprzedać swój udział komuś innemu. I to nie byle komu, starannie wybrała kupców. Trafiła na trzech Czeczenów. Kiedy ich zobaczyła, groźnych, brodatych, zrozumiała, że to idealni kandydaci. Była zachwycona, że takich dobrych kupców znalazła. A że jeszcze muzułmanie. Teściowa będzie wściekła, przecież ona była prawosławna, często chodziła do cerkwi. Nadieżda nawet zgodziła się na obniżkę ceny.
To koniec staruchy, pomyślała z satysfakcją, zacierała ręce i postanowiła poczekać chwilę, żeby teściowa się pomęczyła, a potem wpaść w odwiedziny i pośmiać się z niej. Ale nie spodziewała się, jaką przysługę wyświadczyła znienawidzonej teściowej. Zamiast rozpaczać, Jelena zaczęła nowe życie. Na początku się przestraszyła i nie wiedziała, co robić, ale już pierwszego dnia nowi współwłaściciele zaskoczyli ją swoją uprzejmością. Nikt takiej wcześniej nie traktował, wszystko wyjaśnili, uspokoili. Powiedzieli, że nie będą jej przeszkadzać, kupili udział tylko dla zameldowania. Byli to trzej bracia, najstarszy z nich, Ali. Wyjaśnił, dlaczego postanowili gospodarzyć w mieszkaniu. Zrozumieliśmy, że coś tu nie gra, powiedział. Kobieta bardzo nalegała, żeby zamieszkać, od razu podejrzeliśmy, że chce się komuś odgryźć. Ale rabatu dała dobrego, więc się zgodziliśmy. A potem postanowiliśmy sprawdzić, kogo ona tak nienawidzi. Okazało się, że chodzi o bezbronną babcię, która sama potrzebowała ochrony. Dla nich było to sprawą honoru, by nie skrzywdzić matki. Z szacunkiem odniesieli się do kobiety. W rezultacie Jelena Iliniczna, która straciła syna, zyskała trzech przybranych synów. Nigdy by nie pomyślała, że na starość ktoś jej będzie pomagał. A Czeczeni, choć z wyglądu groźni, okazali się dobrymi ludźmi i synami z prawdziwego zdarzenia. Przyjęli ją jak rodzoną matkę. Kobieta powiedziała im, że skoro są współwłaścicielami, mogą tu też nocować, jeśli będzie trzeba. Ale mężczyźni odmówili. Mieli gdzie mieszkać, nie chcieli kupować tego lokum na stałe, bo nie planowali zostawać w tym mieście. Ich znajomi mieli dom, tam mieszkali, ale zameldować się tam nie dało. Jelenie Ilinicznej naprawdę się poszczęściło. Widziała ich częściej, niż się spodziewała i cieszyła się z tego. Ali i bracia przychodzili, by dotrzymać jej towarzystwa i przy okazji pomóc. Nie domyślała się nawet, że właśnie po to ją odwiedzają. Od razu zauważyli, że ciężko jej chodzić. Babcia powiedziała, że ma artrozę, ale do lekarzy nie chodzi, tylko kasę ciągną. Ale było widać, że potrzebuje pomocy. Pewnego ranka Ali przyszedł i powiedział, że trzeba się szykować do szpitala. Zawiozą ją na badania. I nie na darmo się martwił. Okazało się, że potrzebna była operacja. Jelena nie mogła sobie na to pozwolić. Bała się, że w jej wieku to zbyt trudne. Ale Ali pokrył wszystkie koszty razem z braćmi. Wkrótce ich przybrana mama przeszła operację kolana, a żeby szybciej wróciła do zdrowia, wysłali ją do sanatorium. Sama nigdy by tam nie pojechała. Ludzie nie wierzyli, że obcy tak jej pomagają. Jedna kobieta w sanatorium nawet straszyła. Uważaj! Odbiorą ci mieszkanie, wyrzucą na bruk. Ale Jelena Iliniczna nie wierzyła. Po co by mnie leczyli, żeby potem wyrzucić?
Myślała, ale jednak posłuchała rady. Pomyślała, rzeczywiście, przecież mogę umrzeć w każdej chwili, a wtedy Nadieżda zgarnie całą powierzchnię. Po co jej to ułatwiać? Postanowiła więc zapisać mieszkanie Alimu i jego braciom. Była pewna, że jej nie wyrzucą. Kiedy wróciła z sanatorium, zobaczyła coś, w co nie mogła uwierzyć. W jej mieszkaniu zrobiono remont. Kobieta się rozpłakała. W łazience wcześniej miska stała, gdzie kapała woda, a w kuchni ciekło spod zlewu. Chłopcy wszystko zauważyli i, nie chcąc jej niepokoić, pod jej nieobecność wszystko naprawili. Zrobili nawet kosmetyczny remont. U Jeleny Ilinicznej jakby skrzydła urosły. Pojawił się sens życia. Teraz często miała gości, z radością szykowała poczęstunki. W jej mieszkaniu znów słychać było śmiech. Już zapomniała o paskudnej synowej. Ale Nadieżda marzyła, by zobaczyć cierpienie teściowej. W końcu przyszła w gości, by się pośmiać. Ale kiedy drzwi się otworzyły, cały jej zapał uleciał. Przed nią stała nie starucha, a odświeżona Jelena. Wyglądała młodziej i zdrowiej. Już nie z laską i zgorzkniałą miną, jak wcześniej. A to jeszcze nie wszystko. Kobieta weszła do mieszkania i zamarła. Świeży remont. A mówili, że nie mają pieniędzy. Złośliwie syknęła. Biedujecie się tylko. Wiedziałam, że coś kręcicie. I uśmiechnęła się jadowicie. I tak wszystko będzie moje kropka. Wybacz, Nadieńka, nie podziękowałam ci za chłopców. Uśmiechnęła się Jelena. Tyle teraz mam na głowie. Zdrowie poprawiam, gości przyjmuję. A to wszystko twoja zasługa. Myślałam, że jesteś tylko zdolna do świństw, a tu proszę, masz duszę. Synowa aż poczerwieniała ze złości. Drwi sobie starucha. Pomyślała. Ale kiedy Jelena Iliniczna powiedziała, że zapisała mieszkanie chłopcom, Nadieżda wpadła w szał. Gotowa była rzucić się na teściową. Zwariowałaś. Oddać mieszkanie obcym. Gdzie to widziano? Wrzeszczała. Ale wtedy z pokoju wyszli brodaci mężczyźni i ją jakby zdmuchnęło. Wypadła z mieszkania jak korek i chyba drogi powrotnej nie znalazła, bo więcej się nie pojawiła. A przecież każdy zna przysłowie. Nie pluj do studni, z której jeszcze będziesz pić. Kobieta, próbując zrobić świństwo, sama dostała odpłatę.